No cóż, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek będę nagrywał jakąś grę w dniu premiery. Witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku zagramy w Dune Spice Wars. Gra jest wczesnym dostępem. Póki co, Early Access można zauważyć. Wersja 0.1.19. No, premiera gry jest dosłownie dzisiaj, dnia 26 kwietnia. Kupiłem, bo w sumie czekałem na nią i póki co zagrałem sobie chwileczkę i nie zawiodłem się. Tak, jeżeli nie znacie lora Dune, to polecam obejrzeć najnowszy film, który wyszedł, który jest po prostu tak jakby odnowieniem filmu z 84 oraz lub przeczytać książkę Franka Herberta pod nazwą Dune. Rodów mi się nie chce im przedstawiać, bo jeżeli ktoś zna to uniwersum, to wie, kim są Harkoni i Atrydzi. O treści przemytników i Fremanów, przemytników osobiście wziąłbym kogoś innego w ich miejscu, a Fremani jak najbardziej mile widziany w tej. Zagrałem moim ulubionym rodem, czyli Atrydami. Teraz tak, tutaj są, jak widać, premie frakcji. Pokojową aneksję terenów mogę wykonywać. Jeżeli nie traci ktoś władzy za podpisywanie traktatów, to władze to są takie punkty dyplomatyczne, że tak powiem. Większa premia za pozycję w Landsradzie to jest takie głosowanie, wszyscy są taki, można powiedzieć, to ONZ. I nie można plądrować neutralnych wiosek. No, plądrowanie to Harkoni się głównie czymś takim zajmują, a Atrydzi byli Fremanów, no, dobrzy. No dobra, tu jak jest Lady Jessica pozwala narzucić traktat innym frakcjom po wydaniu 50 wpływów. Potrzebują 100, by odmówić. To jest fajne, żeby wykonywać rozmów po prostu jakichś tam handlowych i tym podobne. Duncan Idaho. Tak będą takie sicze i one będą mnie albo atakowały, albo z nimi jakoś się tam porozumieć. Tufur Hawat, Thufir Hawat, nie umiem tego po polsku przeczytać. On do agentów, daje dodatkowo agentowi i Garniehala, który milicję weteranów odblokowuje. Wziąłbym Garniego, Thufira, bo jeszcze ich w sumie nie brałem. Wziąłem początkowo Duncana, Idaho i tą Lady Jessica, jak się nie bawiłem w dyplomację, więc gra takiego jakby samuczka nie posiada, więc póki co rozpocznijmy.
Atreides jest fajna miniatura, co może być Atreides, tutaj jest Duke Leto Atreides, głowa rodu Atrydów. A tuż po nim oczywiście jest Paul Atreides, jego syn. Fabuła jest taka, że Lady Jessica miała rodzić tylko córki, nie? Letowi, ale się sprzeciwia i urodziła syna, nie?
All clear.
Tutaj Ornitopter to jest jednostka zwiadowcza. Od razu zacznę skautować i znaleźć przyprawę melanż. Ona jest tutaj.
Ready. Roger that.
Tego na razie nie będę odkrywał. I teraz tak, jak jest taki teren brązowy, to jest na wzniesieniu, tutaj wormy mnie nie mogą zaatakować, zabić i tym podobne.
Okay.
Czy one wie?
On vector.
To zbadaj. Jest przyprawa melanż. Muszę ją zbierać i co jakiś czas płacić podatek imperialny, co jest bardzo ważne póki co. Też mogę mieć jakieś tam przez to nie za dobre relacje z imperatorem wtedy. Zwerbuję już dwóch wojskowych. To mogę dwóch naraz zrekrutować po prostu, oni się w Araken będą,
Sir?
że tak powiem, dobra, ale się zbadaj to w takim razie.
Okay, let's go.
Też jest jakiś zasób, tylko jest ukryty, albo nie, zasoby nie są ukryte. Jest coś innego ukryte, jakiś ornitopter, albo nie wiem, to rozbite. To jest dyplomacja z baronem. Barona nie lubimy, jak wiadomo, z fabuły.
What do you... How can I help?
Przemytnicy i Fremani.
Subach Kuha.
Yes, sir.
Zwerbowały się pierwsze moje jednostki.
We are ready.
Teraz tak. W treści tej wioski mam opcję pokojowe przyjęcie jej, albo po prostu wyślę moich żołnierzy, którzy pokonają tą milicję, która tam stacjonuje i przejmę wioskę zbrojnie.
Awaiting command. We are ready. Let's go. Charge!
Teraz pragnę zrobić. Ci żołnierze nie walczą wręcz, mam jeszcze jednostkę łowców, oni strzelają, ale to werbowałbym jednych łowców, żeby strzelali. O. Niestety gra, jak widać, że alfa. Moja miejscowość się strzela, jak mogę zobaczyć. Nie wiedziałem o tym szczerze. Nawet takie mocne dipsy. Bałem się tego, przyznam, że to jest tak. Solari to są pieniądze. To jest uniwersum tego Dune. Leton to są zasoby, dzięki którym mogę budować budynki. O!
Awaiting command.
To oznacza, że pojawił się tutaj worm i nawet to widać.
Awaiting command.
Będzie tutaj latał teraz. Teraz tak.
We are ready.
Przejmuję wioskę i punkty władzy, czyli jakby zasobów i woda. Woda jest bardzo ważna. Wodę zawsze trzeba mieć na plusie, bo będą się buntowali mi potem niestety ci cwaniaczki. Cwaniaczki Fremani, nie?
Teraz tak, pierwsze zadanie mam, żeby znaleźć miejsce z przyprawą. To jest taki pseudo-tutorial i teraz muszę z dwie jednostki kontrolować tą osadę. A nie, to jednak zasób był tutaj. Fabryka tak też te ogniwa paliwowe, ornitopter używa ich w końcu, bo lata, nie? Dobra. Teraz jaką mogę wyszkolić trochę milicji, żeby broniła tego miejsca i to zrobię, dwa oddziały, bo tutaj będę przyprawa melanż wydobywana, a to jest no ważne sobie rafineria. Do takich miejscowości dobudowuje się takie budyneczki, że tak powiem. Co teraz zrobię? Teraz tak, zawrócę żołnierzy tutaj. Tu mam moich łowców. To są strzelcy, którzy strzelają na daleko, mają karabiny. O, tutaj jeszcze jest karawana sprzedawców wody. Wymuś grzywnę. Nie mogę, na razie mogę badania zrobić. Właśnie, to są też badania, o nich często zapominam. Po pierwsze, są badania. Tutaj jak wydobywam przyprawy, tak, mogę zbierać część do zapasów i sprzedawać część Kocham. Kocham to jest ta gildia, która skupuje przyprawy i tutaj jak widać za 2 solary wymienia jedną uncję, że tak powiem, przyprawy. Nie wiem, czy to jest uncja, to jest pewnie w większych ilościach, ale tak mi się po prostu mówi. Podejdę potem, oni nie wyjdą, dopóki nie kliknę na nich lewy. Co jest dosyć śmieszne, jak zaatakuje, to dopiero teraz wyjdę. Będą strzelali, a ci będą walić wręcz ich. Okej, no. Jednostki wręcz mają, jednostki strzelające mają minusy do walki wręcz, jak co, więc no jak widać ci żołnierze ich masakrują. Sprawdzę sobie czas, 7 minut, bo ja to trochę trzymam. Okej, rafineria się niedługo powinna zbudować. Tu jest ta śmieszna ta, za 5 słów mówi propagandę zrobić i wtedy wynająć ich. Ogień paliwowy będę na razie robił, to nie ma sensu. I teraz mogę zdobyć tą miejscowość, wydam wodę. O. Ogólnie w tym miejscu ja bym widział tego, tutaj jest coś. O, to miejsce się przyda, żeby pieniądze zdobyć. Chęcią je zdobędę. Ok. Zrobiła mi się żniwiarka, klikam rozmieść i teraz przyleci transporter. Carriol tak zwany, który przyniesie ją na przyprawę i będzie zbierał. Niestety to przyciąga z dużą chęcią wormy i potem powoduje, że a tu chyba mogę To też mi ludzi kosztuje. Armia mi daje plus 10, armia mi i zapasy ludzi rosną z czasem, nie? Ale no, używa się. Zaczyna mi się zbierać przyprawa. Mam już plus 14, czy to jest na dzień, czy na ile. Ale wiem, że mi wody brakuje, to w tej miejscowości mogę zrobić coś takiego jak oddzielacz wiatru, który dzięki czemu będzie mi produkował wodę. Więc on jest warty. W takich właśnie miastach, gdzie jest taki zasób jeden, to można coś zrobić. Tutaj mam rozbity prom. Zbadaj miejsce katastrofy i wtedy użyj agenta infiltracja Arrakis. Albo zbierz cenne przedmioty i po prostu się Ortinta, żeby to zabrał. No zaczekam, bo chyba tam było potem zadanie, żeby to zebrać po prostu, a nie rafineria. No to zrobiłem też, zatwierdzę to od razu. A zbierz mi to od razu. To się przyda, bo to mi wodę zmniejszy zużycie i na długo mi starczy ten odwilżacz wody, że tak powiem. Dobra. Armia jest wyleczona. Mam dużo wpływów, mogę lecieć na kolejną wioskę. To ma bonus z rzadkie minerały. Zakład przetwórczy będzie mi powodował, że z tego będę miał lepsze zarobki w Solarisach. Ale też widać, pletony mi powoli spadają. Pletony. Na obóz Fremanów. Gdzieś takie sicze są. Studnia bogactw, nie. Będą te strzelali, a ci się walili. Wręcz, okej. To jest kolejne miejsce. Jak są takie wzniesienia, to są wzniesienia, to tam są właśnie miejscowości, okej. Mam pierwszego agenta, ja bym go... Infiltracja Arrakis przypisu. Temu jak jest ten... Okej, to jest z pierwszej strony to jest 0,0 i to zrobiło mi się na... Nie wiem, czemu to nie znika, to powinno według mnie znikać. A to pracuje, to zaraz będzie pracować, a to zaraz się przejmie. Okej. Brakuje mi wody. Muszę poczekać, aż się... Okej, zbudowałem tam. 43. O, już mam. Przejmuję kolejne miasto, które ma w przypadku rzadkie pierwiastki, czyli dobry zarobek z tego powinienem mieć technicznie. Jest kolejne, ale siła wiatru 6, siła wiatru wania wody. Ok, im lepsza siła wiatru, tym lepiej wodę się pozyskuje. To jest tylko 4.
Okej. A tu takie rozstrzygnięcie i dostałem pieniądze, okej. A to już wiemy, jak to działa. Teraz tak, tutaj zwerbowałbym dwie milicje, bo to będzie taki punkt dosyć kluczowy ze względu na to. I teraz tak. Ale brakuje mi metali. Więc tu będę mógł postawić dwa budynki. Jeden z nich zacznie mi produkcję tych pletonów, bo one będą bardzo przydatne mi w dalszej rozbudowie mojego imperium Atrydów. Zakładam, że gra opiera się o to, żeby pokonać resztę oponentów Władimira Harkonnena, Smara Tuokę i Jet Kins. Zobaczymy, to jest cała mapa, jest duża. Startuję w dosyć ciekawym miejscu, bo właśnie w rogu mapy, bo to jest koniec mapy. Jest tak, że tych jest siege Fremanów. Niestety podatek z czasem wzrasta, nie? I już jest minus 8, więc szybko się spieszy, żeby znajdować więcej przyprawy i dobywać coraz to więcej. Chcę zainwestować w kolejny ornitopter, który będzie mi zwiedzał kolejne miejsca. To się bardzo przyda. Wygląda, jakby mogła być siege. Jeszcze nie rozumiem, jak do końca działa mechanika siege'y. Wykończyłbym tutaj podbój tych terenów i to był to koniec. To są dwie jednostki milicji kolejne. To najazd. Tak, najazd. Najazd, najazd, najazd. To są właśnie ci... Najeźdźcy strzelcy. To są ci Fremani, tacy wolno żyjący i oni będą się po prostu respili, czasem atakować. To jest jedna jednostka strzelecka, to są dwie milicje, one sobie bez problemu z nią poradzą. Czyli gdzieś tutaj musi być siege w takim razie. Strzelam, ale no... Jak ci przybiegną i zaczną walczyć wręcz, to nie będą mieli szans z nimi praktycznie, więc no. Fremani to byli naszych nie wojowników, nie? Wręcz nawet sardukarze nie mogli sobie z nimi, że tak powiem, poradzić. Co 24 dni muszę płacić ten trybut, nie? Jaki jest nakaz imperatora, że tak powiem. Dobra. Jakąś grzywnę, muszę oni grzywnę, nie wiem, czy to się skończy pozytywnie, czy nie. Rafineria zużywa ten. Musiał zaraz zbudować tutaj.
Tak, już nie rafinerię, tylko chciałem tutaj zrobić to. To metal niedługo powinienem mieć. Czekam po prostu aż. Brakuje mi 40. Gdzie nie ma. Reputacja jest też mogę mieć ilość jaki. Woda nie, też nie. Zakładam, że jak będę gdzieś garnizon budował, to on zwiększa po prostu przyrost. Tak, on siła robocza się zwiększa o 4. Z 1 4. Sprzedawać więcej zapasów. To da duży surplus. Skończyć badania. To by się tak dało wybadać. Tu gdzieś jeszcze przyprawa. Nie widzę. Tak. Jest to, co chcę zbudować. Ok, już powinien móc. Ogólnie jest tak, że dwa budynki są na jeden. Trzy budynki można w jednej takiej miejscowości zrobić. Zajmuję kolejną miejscowość. Nie mógłbym tam kliknąć na pokojowo, ale to mnie trochę więcej kosztuje. Statek imperialny. 170, 364. No będzie to niestety rosło nieustannie. Właśnie, bo ten drugi oczekuje, a nie dałem auto tego odkrywania. Tam czasu mam? 16 minut, no jeszcze 4 minuty będę kończył. Myślę, że w skrócie wiem, jak są moi doradcy. O, i kolegium Landsraad. A to można jeszcze bardziej wolę grać na wolnej. To jest tak, wpływ produkcji tego bym nie chciał. Koszt rekrutacji jednostek plus 100%. Koszt utrzymania. Siła robocza 30. Jeszcze rody mają 400 głosów. Jakieś są tam rody, które mają jakiś tam wpływ, że tak powiem, w Landsradzie. Ja nie mam żadnego stanowiska póki co. Później będzie, jak się odblokuje odpowiednią ilość, to mógł chyba kandydować na te stanowiska. Ale no ze wszystkiego już to militaryzację wziął, bo to jest naprawdę do dupy. Tutaj by warta była ta pułapka. Pierwsze co bym tu... Znaczy tu ona jakoś robić, tu już jest. Już jest. Jest. Jednostki wycofać w stronę. Przyjść dalej w tym kierunku.
Tutaj to warto zdobyć dla tego pletonu, żeby więcej tych. To jest takie typowe miejsce, które technicznie nic nie daje. Centrum naprawcze jedynie. Się tu nadawało, a to mi przychody w Solarisach. Solari, przepraszam. Solaris. To jest taka firma produkująca przecież te samochody, autobusy i ciężarówki chyba? Czy mi się wydaje, że też produkowali. Agenci mi zwiększyli. Okej, tu tą miejscowość bym musiał ulepszyć, żeby zwiększyć swoje, że tak powiem. Tak. Zostawić z powrotem tak, żeby większość dawali tutaj, resztę na kropki. Tak zrobić. Teraz tak, czyli znaleźć gdzieś jeszcze przyprawę. Tu by mogła być. Tu zeskanować cały teren. To jest jedyny punkt, gdzie jest póki co przyprawa. Trzeba na to uważać, bo jak się pojawi komunikat, że Worm się zbliży, to ratować to jak najszybciej. Przez 3 dni 311 zapłacili mi trybut. To są też dwie, widzę, rzeczy, aż to warto sprawdzić. Zbadajmy te ślady. Czy da w sumie? Badania się zbadały, ok. Nie. Załogant. To się przyda. O! Załogant można przydzielać też. Przydałby się ten dodatkowy załogant, szczerze. Ja jeszcze nie wiem niestety, jak ich przydzielać. To jest jako... Załogant to jest jako żołnierze? Czy... Niestety tego nie ma tego wytłumaczonego nigdzie. Land zradowanie. I proszę szczerze zagłosować. Nie będę tego popierał, ani nie będę tego popierał i wszystkie swoje głosy na to, wszystkie moje dostępne głosy na to, ale wpływy mogę wykorzystać, żeby wykorzystać bardziej, ale nie zamierzam tego robić. Ok, mam już potrzebną ilość tych. Wrzucę na sprzedaż więcej. Dobra. Worm się pojawił. Trzeba wycofać jednostkę jak najszybciej. To tutaj Kerry go zabiera.
Minus 3 solary. A, bo nie wydobywam tej przyprawy. No. Czy wy możecie wejść jako załogant do tego? Nie, że ale jeszcze nie rozumiem, jak działa ten załogant do końca. Wiecie, czy to trzeba coś wybudować dodatkowo, żeby... Cent. Jak Duna mi znajomy pisze, więc zaraz mu odpiszę. Dobra, jest już 20 minut. Dziękuję wam za oglądanie. Zobaczenia w przyszłych odcinkach. Zagramy w Dune Spice Wars. Cześć.